Witam Was wszystkich. Zrobimy sobie dzisiaj taką kontynuację tych papierów i jak to się robi z prawojazdem i czy polskie, czy europejskie prawo jazdy jest tutaj ważne. I prawo jazdy polskie jest oczywiście, czy europejskie tutaj nieważne. Jest tylko ważne przez 90 dni, jeżeli jesteśmy tutaj w charakterze turysty. Ale do tego prawo jazdy europejskiego jest potrzebne dodatkowo prawo jazdy międzynarodowe. Taki zeszycik. Bez tego tutaj nie wynajmiecie samochodu, bez tego tutaj nie pojeździcie, a nawet jeżeli by się wam w jakiś sposób udało, to policja jest taka cięta i oni mało zarabiają i wcześniej czy później was złapią i trzeba będzie za to kasę wyłożyć. Także to nie ma sensu, lepiej zrobić sobie prawo jazdy międzynarodowe i jeździć tutaj na spokojnie. No dobrze, ale jak się robi teraz te prawo jazdy tutaj? Też takie pytanie padło, czy trzeba polskie oddać, czy coś z tym zrobić? Nie, nic oddawać nie trzeba, po prostu można mieć polskie prawo jazdy i paragwajskie prawo jazdy. I proces robienia prawo jazdy wygląda w ten sposób, że można je zrobić, jeżeli ktoś chce, iść po prostu do nauki jazdy i zrobić sobie takie prawo jazdy w przeciągu 3 dni. Jest to możliwe. Oczywiście trzeba zdać test z jazdy i oczywiście też test pisemny w języku hiszpańskim. Także nikt tego nie robi. Inna możliwość jest po prostu zrobić to tak, jak ja zrobiłem. Mój proces trwał powiedzmy godzinę czasu i jest to też możliwe, żeby zrobić coś takiego jeszcze szybciej. Jest możliwe, żeby zrobić to taniej i drożej, wszystko jest możliwe. Ale jakie są różnice jeszcze tutaj, jeżeli chodzi o prawo jazdy? W prawo jeździe jest napisane, Grupa krwi, coś, co mi się bardzo podoba, coś, czego nie ma w europejskich prawojazdach. Moim zdaniem jest to bardzo dobry pomysł. I jest robiony test na słuch. Do okulisty nie trzeba chodzić, ale test na słuch jest robiony i to wszystko można zrobić w jednym urzędzie. Od razu tam, gdzie się robi prawo jazdy. No i jedna taka wielka, wielka niespodzianka, która jest w prawojeździe paragwajskim inna niż w Europie. Prawo jazdy jest ważne tylko rok czasu. Co rok trzeba przyjść i podstemplować je. I kiedyś to kosztowało 10 tysięcy guarani, teraz kosztuje to 25 tysięcy, czyli jakieś 3 euro. Co roku trzeba przyjść i ten termin jest do końca marca. Jeżeli się tego nie zrobi, to znowu jest coś takiego, jest bardzo dużo wtedy policji <clears throat> na ulicach i po prostu prawo jazdy jest nieważne. Trzeba to zrobić, po prostu tak jest. Trzeba się z tym pogodzić. I <clears throat> plastik jest ważny tylko 5 lat. Co 5 lat trzeba nową fotkę zrobić i się dostaje nowy plastik. I tak samo co rok do końca marca trzeba podstemplować. Teraz dostaje się taką naklejkę hologramową, że prawo jazdy jest przedłużone. <clears throat> Kiedyś robiono dziurki, ale tak to już jest, trzeba się z tym pogodzić. No i tak jak Wam mówiłem, ja Wam z wszystkim mogę pomóc. Moje prawo jazdy, proces mojego prawa jazdy polegał w ten sposób, że ja <clears throat> czekałem na moje prawo jazdy jakąś godzinę, ale to nie jest reguła, można też i dzień poczekać. Dobrze, to na dzisiaj tyle.